Mamy następną część bazy i się dzieje tutaj niespotykane rzeczy. Co nie?
No.
Woda leci z ścieków. Pierwszy raz widziane. O, mister Hi- mister Chicken spróbuje coś tym dotknąć do. I jak puls? Jest normalnie ciśnienie? Jak ciśnienie? Dobra.
Silne.
Bardzo silne. Ała.
Teraz kolejnym zadaniem. Bo chcesz... O nie, no i Ukrainki. Będzie rzucanie frisbee. To jest twoje zadanie. Masz... Y, ja...
Głośno.
Co?
Głośno może słychać.
Masz y, pójść na drugą stronę. Przebiec.
Masz tam frisbee widać.
Masz wziąć jak najszybciej te frisbee. Kapi będzie liczył, a...
Ale nie, ale nie nagrywaj, ja nie lubię się tak wychodzę.
No dawaj.
Ja ci rzucę, a ty Kapi będzie liczył, y, w ile sekund będziesz to miał rzucone.
Ale to wyląduje na ziemi.
No.
Czy on to ma złapać rękami?
Masz to, to jest dotknąć i wtedy będzie zaliczone.
A, dobra.
Nie rzucaj, czekaj, nie rzucaj.
Musi się zapiąć.
No. Rzuciłeś.
Raz, dwa, trzy, cztery.
O!
Cztery sekundy. Kwalifika- kwalifikowany?
No.
Dobra. I co jeszcze mam zrobić?
Teraz rzuć do mnie frisbee.
Wow, ale woda zbrudniała. Ja, i teraz to jest błoto. Ps. Ej, ale rzeka się brudna zrobiła.
Ty!
Dobra.
Ej! Pato!
Pana wodę, jak się brudna się zrobiła cała.
Ale to śmierdzi!
Piłem.
Dobra, to będzie koniec na teraz. Adios. Pożegnaj się.
Por favor.